Kochani, mam taki jeszcze dla Was prezencik, ale to jest dla wszystkich znaków zodiaku. Ja sobie potasowałam karty, poukładałam porządnie, prawie, <laughs> i zrobiłam 3 kubki kart. Ja będę chciała, żebyście sobie dla zabawy wybrali po prostu pierwszą kubkę, to jest numer 1, druga, numer 2, bądź trzecia. I ja tą górną pierwszą przetasowaną zaraz wyłożę i opowiem Wam, co sobie wybraliście. O tak po prostu ogólnie, może to do Was trafi. Także macie teraz czas i możliwość. To ma być bramka numer 1, bramka numer 2 czy bramka numer 3. Telefonu do przyjaciela nie ma. Więc ja pomalutku przy każdym sobie dogram filmik. Mamy kartę numer 1, dobrze? Jeżeli się już zastanowiliście, to ja sprawdzam, co jest pod kartą numer 1, ok? Także myślcie sobie szybciutko i wybierajcie intuicyjnie. Możecie też przy okazji zadać sobie jakieś konkretne pytanie również, które miałoby na celu może przynieść Wam jakąś odpowiedź. Pod kubką kart numer 1 mamy taką kartę. Co to jest za karta? Giermek różdżek. Różdżek. Są to karty kotów. Nie jestem jakąś maniaczką kotów, ale po prostu mam takie ładne, piękne karty kotów. I teraz mogę Wam tak naprawdę odczytać tą kartę. Co sobie wybraliście? Jak sama ta karta świadczy o tym obrazku, to tutaj mamy takiego zabawnego kociaka, który lubi się bawić, który jest taki jeszcze beztroski, prawda? Ale teraz zagłębiając się w tą energię tej karty, to świadczy to o tym, że jeszcze Ty możesz nie znaleźć w sobie tego, co chciałbyś wykonywać, kim jesteś takim, wiesz, wiecie, tak po prostu możecie nie znaleźć jeszcze sobie tej iskry, odpowiedzi, co byście chcieli robić w życiu, kim chcieliście być. Może to nawet są niespełnione jeszcze właśnie rzeczy, bo to jest kociak beztroski, to jest jeszcze taka osoba po prostu, która się szuka. Ale pod tą kartą kryje się coś zupełnie takiego fajnego, że jeżeli Wy zdobędziecie się i odważycie, by znaleźć, czy to są zawodowe rzeczy, czy inne, czy pasje, jeżeli znajdziecie w sobie tą iskrę, choćby po prostu tą chęć szukania siebie i samorozwoju, to tutaj są wtedy fajne rzeczy, które do Was przyjdą. Czyli możecie się spodziewać naprawdę fajnych wydarzeń, czy to jest jakiś projekt w pracy, czy podwyżka, czy coś takiego, ale Wy musicie zacząć szukać coś pozytywnego w sobie, co w ogóle chcecie robić. Taką kartę sobie wybraliście. No. Numer 1.
I dogrywamy sobie filmik. Jeżeli któryś z Was wybrało tą kubkę numer 2, co za tym się kryje? Co? Ale mam nadzieję, że nie wybraliście dwójki. Nie, słuchajcie, karta diabła. Diabeł. Diabeł, jak sam sobie na obrazku, to są kajdany, łańcuchy, ograniczenia w pewnym sensie. Co jest diabłem w ogóle? Ego, egoizm, narcyzm. Sam dla siebie jesteś diabłem troszeczkę, bo sam sobie dajesz jakieś ograniczenia. Możesz kierować się tak naprawdę też jakimś, nie wiem, szaleństwem w podążaniu do czegoś. Słuchajcie, to może być różne rzeczy. To mogą być zdrady seksualne, jakieś rzeczy, gdzie możecie mieć po prostu nad wyraz może jakieś bodźce większe na ten seks czy na pieniądz. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi o to, że jest czegoś za dużo. Jest za dużo negatywizmu. Za bardzo, za szybko chcesz coś osiągnąć. To jest taka karta o po trupach do celu, nie? Także jeżeli wylosowaliśmy w taką kartę, to ona oznacza, żebyście się zatrzymali, że wykonujecie pewne rzeczy nawet wbrew sobie, nawet o tym możecie nie wiedzieć. Także cokolwiek robicie, a jakaś wasza sumienie, świadomość mówi wam, hej, hej, coś tam jest nie tak, nie rań tej osoby, czy nie rób to w taką, nie idź tą drogą, można przecież inaczej, zawsze można inaczej. Jeśli to do Was faktycznie jest, jeżeli się z tym zgadzacie, przemyślcie swoje życie, zatrzymajcie się, zobaczcie po prostu, czy to wszystko, co robicie, w jaki sposób to robicie, czy to jest warte Waszego zaangażowania, czy nie ma podtekstu tutaj takiego, że faktycznie jest Was w jakiejś sferze za dużo, że robicie coś na przekór innym, po złości innym. Tutaj jest taka mała uwaga i przestroga, że niestety, ale pod tą bramką numer 2, jeżeli czegoś nie zmienisz w sobie, zazdrości, egoizmu, jakichś popędów może nawet, to po prostu to jest zgubne. Więc tutaj jest jeszcze możliwość zmienienia tego i tak naprawdę to Ty jesteś wyznacznikiem, czy będziesz dobry, czy zły. Czy będziesz dobrze, czy źle traktować innych. Więc jeżeli jakimś cudem ta karta trafiła do Was i tak naprawdę jest coś, co robicie niefajnie, może nie jesteście w porządku wobec partnera czy partnerki, może nie jesteście w porządku wobec swojego dziecka, czy w pracy, z przyjaciółmi, to zacznijmy traktować się lepiej. Ta karta mówi o tym, że coś jest z Tobą nie tak i zacznij traktować innych lepiej, a dzięki temu sam tak naprawdę poczujesz w sobie miłość. Dobra? Ok.
Dobrze, kochani, i mamy tę trzecią brameczkę tutaj dla Was. Kto wybrał numer 3, tak w ogóle. I mamy takie coś. Trójka mieczy. No, Wam wylosowałam, chyba tylko ta jedynka była taka podchwytliwie dobra, ale nie, ale tak do rzeczy. Ta karta też nie należy do przyjaznych. Ona mówi, ale pamiętajmy, że to nie musi trafić do wszystkich. Ona mówi tylko o tym, że jeżeli, no to jest na sercu, jeżeli, no na pewno coś się wydarzyło, że mogliście być zdradzeni, zostawieni, albo po prostu jesteście w separacji, jesteście jeszcze przed rozwodem. Nie mówię do ludzi po rozwodzie. Musimy się liczyć z tym, że w ogóle trzeba uważać na osoby trzecie, bo jest to trójka mieczy. Czyli osoby trzecie musicie uważać, bo mogą być wbrew pozorom nie waszymi przyjaciółmi, mogą tak naprawdę pobudzać bardziej ten konflikt, który już macie dany z partnerem. Także to trzeba by było uważać nawet na najbliższe osoby, bo jednak jest to przy sercu. Mąż czy żona też byli dla Was kimś, kogo kochaliście wcześniej. Trzeba uważać, czy na teściową, czy na siostrę, czy na przyjaciółkę. Po prostu nie słuchajmy, miejmy swój własny rozum, swoją własną intuicję. Nie słuchajmy osób trzecich. Tutaj jest wielka uwaga do tego. Tak, ta karta oznacza, że nie przejdziecie gładko przez to wszystko, że będzie cierpienie, że już jest cierpienie, że będzie dużo może plotek, może złych słów padnie, może to wszystko już jest beznadziejne, ale ta karta Was wzmocni. Tu jest karta mówiąca o tym, że te chmury, bo to jest też taka ukryta karta chmur, te chmury znikną, pojawi się słońce, tylko nikt Wam nie powie kiedy. Więc tak naprawdę Was bardzo mocno wzmocni i będziecie silniejsi. Jeżeli któryś z Was zastanawia się właśnie, dlaczego to się mnie wydarzyło, dlaczego ja tego doświadczam, pamiętajmy o tym, że nasza dusza wybiera tak naprawdę doświadczenia już teraz w życiu. I tak w dużej mierze może być takie doświadczenie, które wybraliście sobie sami. Może teraz tego nie widzicie, bo nikt nie widzi tej przyszłości, ale akurat ona oznacza, że po tym, co się już najgorszego wydarzyło, to już naprawdę najgorsze będzie za Wami. Także te chmury miną. Więc ja przekazałam Wam te trzy tutaj numery. W zależności od tego, co sobie wybraliście, to tak naprawdę zastanówcie się tylko, czy dla Was miało to jakieś przesłanie, przeznaczenie. Jakbym miała te trzy karty tak naprawdę ze sobą połączyć, tak ogólnie, bo nikt nie wybrał trzech, prawda? Ale tak ogólnie to by było coś takiego. Jeżeli jeszcze... O, słyszę, mama. <laughs> Jeszcze nie wie, gdzie jestem. Jeżeli jeszcze jesteście właśnie na tym rozdrożu i nie wiecie po prostu, co ze sobą zrobić, może to być przez te blokady, które macie i ograniczenia. Może Was ktoś już wcześniej zranił i złamał. Trzeba by było zastanowić się, czy to nie jest przeszłość, z którą musicie sobie poradzić, czy nie na nowo musicie się odnaleźć. Tak bym połączyła te trzy karty.
Cudownego dnia. Buziaczki dla Was wszystkich. Takie małe zaskoczenie dla Was. Jeszcze wrócę, może jak mi się uda przed urlopem, to jeszcze wrócę z jakimś przesłaniem.